No dobra, hej, cześć siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, tu strona Acebira, dzisiaj sobie zagramy Shadow of Colossus. Tak, drugiego kolosa idziemy zabić. Ten kolos się znajduje, co ja wiem, z tamtą stronę. Więc lecimy. Tylko co jeszcze bym sobie pozbierał, to bym sobie pozbierał tamte drzewko. Więc zawołamy sobie przyjaciela. Więc tak. Niech sobie przyjdzie nasz konik. I zobaczymy, czym się to je. Nie no, wiem, czym się to je, oczywiście. Ja sobie tylko pojedę po to. I lecimy potem na kolosa. Bo tu będą pewnie jakieś owocki, a owocki nam dają chyba staminę, jak się nie mylę. No zejdź, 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 zejdź. Którym się tu schodzi? A X-em, dobra. Dobra, i owocki powinno być tu, czy jeszcze nie? No są. Jeden owocek. No tu nic drugiego? No nie widzę tu nic drugiego. Dobra. A tutaj nic nie ma? Zdobyte trofeum, fajnie, dziękujemy. Tylko nie ma tu nic? Ej, to biedne te drzewo. Dobra, lecimy na kolosa głównego. No chodź. Tylko ten kolos będzie pewnie zdecydowanie gdzie? Na tą stronę, jak się nie mylę. No właśnie. Mniej więcej wiem, gdzie się znajdują, ale też można sobie sprawdzać na mieczu. Dokładnie. A jaszczurki chyba nam dają, kurde, życie, coś mi się wydawało.
Lepiej tędy sobie przebiegnąć. Gdzie to było? Ta trasa. Bok pierwszego kolosa. Dobrze, teraz powinno być. Teraz tędy zdecydowanie. A nie, bo ja drugiego kolosa mam do zabicia. Co ja gadam, że trzeciego? Co ja gadam? Jak to drugi kolos dopiero jest. Dopiero był wczoraj odcinek kolosa. Wczoraj? Tak, wczoraj był dopiero wczoraj. Pierwszy odcinek kolosa, no to teraz będzie drugi. No halo. No to lecimy. A i zawsze kolosy mają inne taktyki do walki, więc... No. Kolos. Tak, ogarnąłem sobie lepszą nagrywarkę do PS4. Ale jeszcze musi mi przyjść, więc zobaczymy, jak ona będzie chodziła. Zdecydowanie bardzo lepsza. O, to jest kolos. No siema, kolos. Dobra. On miał punkty gdzie? Mieczyk. A w nogi mi pokazujesz? Spoko, czyli muszę zestrzelić mu w nogi. No i leży. Teraz tylko się spinamy. No dawaj. No i tylko musimy pilnować sobie staminy, żeby nie spaść na sam dół, jak to ja. No dawaj, dawaj, dawaj. Podładuję sobie trochę.
Dobra, potrzebuję iść tam na tył. Na tył powiedziałem. Co mi? O ja cię, co za głupek z niego jest, naprawdę. No dawaj nogę. Za blisko jestem, kurna, oczywiście. No dawaj nogę. Dobra, dostał w nogę. Teraz w tamtą stronę, no dobra. Kurde, ale ja bym to zrobił już raz dwa, tylko tamto oczywiście mnie nie posłuchał, debil. No i tak jest potem. No właśnie, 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 właśnie. Nie no, tak nie zrobię, co ty. Na jolo, co ja chciałem. Przejdę się normalnie. Bez pospiechu. No dawaj, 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 kolego, dawaj. No. Tutaj ma jeden punkt. Dobra, maksymalny wleciał. Dobra, i tu się kończy, teraz będziemy na głowie. Dobra, niech se porzuca. No co, jak wyście mu w dupę strzelili, to pewnie was też by zabolało. <laughs> No teraz dwa się te kolosy zabija, więc krótkie odcinki z tego będą. A potem lecimy ze Spider-Manem, jak skończymy tego kolosa. No już, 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 już. No spokój się. Oj, fuck. To było ryzykowne. No, już, już. Dobra, mamy to ostatni. Aj, nie pozwoli mi przycisnąć.
Do widzenia. Nie no, jeszcze na raz. Spoko. No dawaj, dawaj. Do widzenia. Więc dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam, do kolejnych, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć! Tak, są dwie serie na kanale, cześć, cześć!